Cześć, tu Jacek
Cześć, tu Jacek.
i witam po przerwie Bober, Piona
Mamy tu złoty bober i kozica.
i Kozica, tak.
Mama, mama dzisiaj, mama dzisiaj poszła kupić rosół.
Dzisiaj zrobimy sobie premierę.
Dzisiaj będzie na obiad rosół.
Dobrze już. No czekaj. Yy, już jesteśmy w domu.
Jak ona
Niestety wakacje się skończyły, dobre czasy.
No właśnie, czyli wakacje się skończyły.
I jesteśmy w domu, więc zrobię premierę. Zakupiłem sobie trzy zdrapki. Złoty Los.
Lotku. Loteczku. A ja dzisiaj kupiłam na wakacjach,
Muszę nadrobić filmiki u Was, bo na wakacjach zbytnio nie oglądałem. Zobaczymy, co u mnie będzie w tej premierze.
kupiłam na wakacjach, kupiłam na wakacjach lusterko.
Trzy zdrapeczki, trzydzieści złotych. Dobrze, lusterko. I jedziemy. Zobaczymy, co tu jest.
Może uda nam się.
Znaczy, drapałem ją w Krynicy Morskiej. Cztery sztuki chyba bodajże.
No tata.
Raz, dwie, raz, dwie i było nic, nie miałem, zero kompletnie. Zobaczymy u mnie tu teraz w moim mieście, jak się spiszą, bo tam niezbyt się spisały.
W moim mieście. Mhm.
Oj, nie idzie znaleźć tego.
Ja idę po łopatkę.
szesnaście,
O, o.
trzydzieści pięć,
Ale głupy tata się robisz.
trzydzieści dziewięć.
Ty sobie ozdrapałeś.
Wiem, już drapałem czterdzieści cztery, nie wiem, co to jest O, ale dziewięć, może nic nie będzie. trzydzieści dwa,
O.
sześć, czterdzieści dziewięć, dwadzieścia osiem, <clears throat> dwadzieścia jeden,
czterdzieści. czterdzieści. Tata. Tata.
czterdzieści, co?
Jak będzie wygrana, to będę ciągnęła.
trzydzieści cztery, czternaście,
A tu, a tu jest czterdzieści czy cztery?
cztery, pięć, osiemnaście, dwanaście, czterdzieści trzy, dwadzieścia sześć, wszystko obok, trzydzieści siedem i osiem, czyli tutaj mamy nic.
Piąta. A już mogło być i tu cztery. Ja już umiem dmuchać. Zobaczcie. Umiem już dmuchać. Tato umie już dmuchać, nie? Prawda, tata? Prawda, tata?
W numerze siódmym nic.
Prawda, tata? O tak.
Kinusia?
Umiem, nie?
Tak.
Bo jest...
Jedziemy dalej. siedem, czternaście, dwadzieścia siedem, dwadzieścia dwa i cztery. Chyba te zdrapki nie polubię, bo widzę, same mam.
Tylko tak się nie robi, tylko tak. Oboki.
osiem, dwa, trzydzieści jeden, dwadzieścia jeden, trzydzieści pięć, piętnaście, czterdzieści siedem, czterdzieści osiem, dwadzieścia osiem, pięć, czterdzieści cztery, czterdzieści dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć, dwadzieścia dziewięć,
Oboki mamy. Karpac. Kar. Karpac. Siedem. Cztery. No coś tu się nie przyda. Pięć. Dziesięć. No, Bo jutro mama, babcia miała imieniny jutro.
trzydzieści osiem, czterdzieści dziewięć, sześć,
Bo jutro babcia miała imieniny.
szesnaście i trzydzieści trzy.
Ba babcia jutro miała imieniny.
Również pusta. Coś te zdrapki mnie nie lubią.
Babcia jutro miała imieniny.
I ostatnia szansa.
Nie? Prawda, tata?
A, trzy, sześć, czterdzieści siedem, siedem i trzydzieści cztery. Mamy dwadzieścia jeden, trzydzieści sześć, pięć, trzydzieści osiem, trzydzieści trzy, uhuhu, jedenaście, czterdzieści cztery, dwadzieścia cztery, piętnaście, trzydzieści pięć, dwadzieścia siedem, dziewiętnaście, czterdzieści osiem, dwadzieścia osiem, czterdzieści sześć.
Ludzie te zdrapki nie lubią. Co hu, hu, hu. Nie ma. Przepraszam. No przepraszam.
Kiepska sprawa, dwanaście, czterdzieści pięć, dziewięć, dwa i trzydzieści dwa.
Hmm, nie ma. Nie ma. Nie ma.
Uuu. No to widzę, że ta zdrapka mnie nie lubi.
O ten.
Ja już jej też nie lubię. Także premiera zaliczona, trzydzieści wydane, trzydzieści przegrane,
Jacek gra.
czyli na
Jacek gra.
cztery, siedem, na siedem zdrapek, bo cztery kupiłem w Krynicy.
Jacek gra. Jacek gra. Jacek gra.
Nic, zero, puste, normalnie wszystko siedem pustych. No trudno. No to więcej chyba tej zdrapki, może pojedyncze sztuki gdzieś tam się znajdą.
Jacek gra. Tata. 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 Jacek gra.
To by było na tyle.
Jacek gra. Jacek.
Pozdrawiam serdecznie. Przypominam, że na siedemset subskrypcji robię rozdanie.
Tak.
Łapkę w górę.
Łapka w górę.
Oglądajcie do końca.
Dajcie subka, jak jeszcze nie, nie, nie daliście.
I tata gra. <laughs> Tata gra.
I komentarz. Pozdrawiam. Do następnego.
Tata gra.
Trzymajcie się.
I ja. Tata, tata patrz, jak powiem.
I papa.
Pa, pa.
Tata gra.
Jacek gra. <laughs> Jacek.